Stańmy do walki raz jeszcze. Świat potrzebuje bohaterów, nie możemy odmówić. Jesteście ze mną?
Hej moi drodzy, witam. E, znowu Overwatch, ale no Overwatch się nie nudzi. E, wielkie dzięki za ostatnie e, komentarze, za suby, ale także przede wszystkim dziękuję za cenne rady. E, wyciągnąłem wnioski, nowe intro się podoba. No i przede wszystkim, moi drodzy, przechodzimy do nagrywania dalej postaci obronnych z delikatnie, bo powiem w dwóch słowach, delikatnie zmienioną specyfiką. Najpierw zobaczymy postać na polu treningowym, jak strzela, jak się broni, et cetera, et cetera, a potem przejdziemy nią na pole bitwy i tam będziemy kosić i, i na pewno będzie fajnie. Yy, proszę o wyrozumiałość, czasami mi nie idzie, to znaczy czasami nie, danymi postaciami nie jestem taki dobry, jakbym chciał, yy, ale, ale dzięki temu może wy mi coś doradzicie w komentarzach, jak grać, jak, jak yy, prawda, sprawdzać się w Overwatch. To co? Przejdźmy do następnej postaci obronnej. Poznajecie tego pana? Tak jest, oto Złomiarz i to on dzisiaj jest głównym bohaterem naszego odcinka. I moi drodzy, zacznijmy od jego podstawowej broni. A nie, miałem zacząć od czegoś innego, moi drodzy. Dzisiaj gra Polska, Polska biało-czerwoni. Pamiętajcie, kibicujemy Polsce, gramy z Ukrainą i wychodzimy do ćwierćfinału. Dobra, to teraz przejdźmy do Overwatch. Overwatch, moi drodzy, podstawowa broń złomiarza to granatnik. Pięć granatów w magazynku, przeładowanie około sekundy. Sprawdźmy skuteczność. Całkiem niezła, jak widzicie. Dodatkowo chcę powiedzieć, że zobaczcie, że te granaty opadają, więc możemy korzystać z metody, prawda, o ty niedobry, ty niedobry bocie treningowy, umieraj, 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 giń. No rozumiecie, o co chodzi. Nawet odbijając w drzwi przeciwnikowi, żeby ta kulka gdzieś leciała, ten granat, więc możemy w ten sposób funkcjonować. Druga rzecz, która jest fajna w tym, zadaje chyba ze czterdzieści obrażeń ten granat, czyli dwa razy na bota albo trzy. Teraz ta rzecz, która interesuje nas najbardziej, czyli podstawowa broń główna. No ja to zawsze mówię, że mina jest główną bomba złomiarza. Nie dość, że odrzuca, to jeszcze powoduje spore obrażenia. Już mamy ultra, ale zaraz jej dopiero użyjemy. Mina służy nam do dwóch rzeczy. Służy nam do podróżowania. Super, nie? Jak widzieliście, jak się dobrze nią rzuci, ona się ładuje około siedmiu sekund, z tego co widziałem. To można fajnie polatać. O, teraz nie wyszło latanie, ale około ośmiu sekund ładuje się to cudo. To cudo ma dwa zastosowania, proszę. To cudo po pierwsze zadaje obrażenia, około chyba dwudziestu. Po drugie, dzięki temu łapie przeciwnika i możecie schwytać. Teraz najważniejsze, możecie sobie odliczać, na ile łapie przeciwnika. Na pięć sekund.
Tak jest? On jest już ranny, więc tylko go dobijamy. I to działa naprawdę ekstra, bo złomiarz widzi na mapie swoje sidełka, które rzucił. Może rzucić oczywiście jedne, ale działa to super, jeżeli się obronimy, chociaż przyznaję, do ataku też się nadaje, yy, jako postać, prawda, taka wspierająca atak właśnie tak z daleka. I teraz mordopona. Zawsze proponuję i zawsze używam mordopony troszkę będąc schowanym. No jasne, że gdzieś tam kiedyś wyjdzie, że nie. Ale pamiętajcie, jesteście, wy wtedy jesteście mordoponą, a nie sobą. Macie dziesięć sekund na dojechanie do przeciwnika. Słuchajcie, dziesięć sekund to można podjechać prawie pod ten rest point, tak zwany, czyli punkt odrodzenia. I co najważniejsze, mordopona może zostać zniszczona, więc też nie wystawiajcie jej na bezpośredni kontakt, bo to jest chyba jedna z niewielu ult, która może zostać e, zniszczona jako taka nasza broń, prawda? E, dobra, no to ja, moi drodzy, w wybuchowym stylu, latającym złomiarzem żegnam się z wami. Na razie. No cześć! I mamy złomiarza. I mamy złomiarza w akcji i będziemy nim atakować. Troszkę może dziwnie, ale mi się wydaje, że spokojnie. O, już się Genji odezwał. O, nie puszczą nas tak łatwo. Jest na górze. Przydałby się ktoś tam. Spróbujmy. Wejdę? A, nie wejdę, tak. No dobra. Nie ma tu żadnej osłony. Jest wieprzyk. Dobra, przeładuj. Zaraz im tu narobimy kłopotu, bo to się... O! Gęsto tam było? O, już unik głową zrobiłem. No może co wy na to? Wykorzystajmy. Patrz, jak się uparł na mnie ten żniwiarz, no. Wieżyczka stoi tutaj obok. Tak jest, trzeba się tutaj popilnować trochę. Jest, wieżyczka zlikwidowana. Wiedziałem, że tam gdzieś jest, nie wiedziałem konkretnie gdzie, ale bomba jest. Jest, dwóch zabitych, bardzo ładnie. Teraz przydałoby się leczonko. Lucio niech tu się sprawdza. Ile? Trzy wieżyczki widzę. Przylepiła się Holender do tego.
Cel zniszczony.
Dobra, zróbmy im niespodziankę. Dobra, żołnierza zlikwidowałem. Gdzie te wieżyczki? Tam im trochę poprzeszkadzam. Wieżyczki polikwidowali prawie wszystkie. O, odbiłem kulkę od filarka. Odbiłem granat od filarka, powinno brzmieć. Są tam daleko. Dobra, tu jest punkcik medyczny.
Stajdźmy im za plecy. Nie będzie to chyba mądre, ale będę później nad tym płakał. Lataj. Lekcja latania darmowa od złomiarza.
Zlokalizowałam teleporter wroga.
Zabity. W piękny sposób sam się, na, sam się dał nabrać. Pięknie. I jeszcze opona. Dowalimy im teraz. Ja jest. Para, platforma. Jest, naniszczyliśmy. Sorry, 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 nie chciałem. W sumie chciałem, no co ja będę kłamał. Jest. Teraz eskortujemy. Podejdź, podejdź. A, za, za mało rzuciłem tutaj. Kabum. Chociaż to było na ślepo, niepotrzebnie. Ktoś mi zniszczył moją, moje sidełka. O, nastawiała tych. Myślałem, a, na tym jest, na wózku postawiła. Próbuję zniszczyć, jest, udało się. Nie zniszczyłem nic. Ktoś tam z daleka wali. Wow, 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 ostrożnie, trzeba by było jakąś uliczkę zaliczyć, bo tak jak wiecie, złomiarz nie jest taki dobry w otwartym terenie. D J, D J, D J, byś mnie tu podleczył. O, Lender, no. Trzeba by było tam im podjechać, ale ja muszę tu wejść na lewą stronę. O, tutaj wejdźmy. I tu im walnę. Ważne, że wieżyczki. Trzy wieżyczki i jeszcze kogoś. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze. O, jest. Tyle energii to ja mogę. Nikomu to nie podeszło. Gdzie ta wieżyczka? Chodźmy boczkiem, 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 boczkiem. Hanzo, cześć. Teleporter wroga zniszczony, tak jest, już będą mieli problem. Albo niewielki problem. A teraz złomiarz zaprasza na imprezę na górę. Wiem, gdzie wyjdę, tutaj wyjdę i teraz... Dobra. Widzisz? Teraz zobaczysz. A, to tędy. Skróciliśmy ich i to nieźle. Muszę ultę szybko naładować.
Uwaga, leci smok. Eee, kiepski ten smok. Holender, wpadaj gościu. Ach, dwanaście seria. Dobre było. Widzicie, złomiarz nadaje się do ataku. A, skitrałem się jak zamyśliłem. I wyszło. Bum. Nic. Holender. No dobra. Się mówi dupa blada. Dobra, jedziemy dalej. O, ty nie ma, tak nie ma. Złomiarz powinien kontrolować tutaj. Dobra. Piękna śmierć żniwiarza. Yy, według mnie złomiarz może być kontrolowany przez żniwiarza, chociaż nie jest to nigdzie opisane. Ja się skitram tutaj. Nie jestem idealną postacią do ataku, ale sądzę, że porobię chociaż tego wieprzka. O, Holender, ale się wkopałem. Ty, tutaj nie wejdę. Może jakiegoś medyka byście mi dali? No ten Lucio to taki trochę cienizna dzisiaj. Jak przeważnie Lucio czyści. Dobra, skróćmy, a co? Porobiony, pięknie.
Bohaterowie żyją wiecznie.
Leczącą postać przede wszystkim. Pięknie, czterech zabitych. Może będę miał zagranie meczu, ale tu nie o to chodzi. Pamiętajcie. Lataj. Naucz się latać, gościu. Nie ma szans, moi drodzy. Złomiarz naprawdę mi czasami leży, a jak jest dobra plansza i dobra drużyna, a tu widzę, jest, są ogarnięci, to można i atakować na drugi koniec świata. Jeszcze go tam. Pięknie, super. dwanaście seria, chyba tylko raz zginąłem, więc było dobrze. Przede wszystkim możemy być zadowoleni. E, mam nadzieję, że dużo zauważyliście w złomiarzu. Pamiętajcie, e, Zenayetę. O! No to zobaczmy. Kontruję Zenayetę, kontruję, kontruję Reinharda, co było widać. Kontruję Torbjorna i kontruję Bastion.
Bohaterowie żyją wiecznie.
Nie było dzisiaj Bastiona. Super. Trochę pomogłem. No, ja pochwalę akurat, akurat Farę, bo ona porobiła dużo, więc według mnie naprawdę spoko. Dobra, moi drodzy, do zobaczenia następnym razem. Mam nadzieję, że inne postacie wam się też będą tak samo podobały, bo wierzę, że gra ta z złomiarzem była warta świeczki. Na razie. O nie, czekajcie, czekajcie. Jeszcze chwilka. Chodźmy, chodźmy, otwórzmy skrzynkę. Opuśćmy mecz, tak jest. I łupy, szybciutko, żeby wam nie zajmować czasu. I co? Jest legenda, na pewno jest legenda. Nie, niebieska. A, zagranie. No dobra, zawsze coś. Teraz mogę się pożegnać. Do zobaczenia następnym razem. Na razie.